Siemanko widzowie, z tej strony Dominik Olszak. No trochę nas tutaj nie było z Rexem. Rexu teraz tutaj jest. Ostatnio na odcinku mnie nie było, chociaż impreza u Rexa była i nowa postać na kanale się pojawiła. Ale ja,
Wapownica, kurwa, wapownik jebany, co dupą cząs.
ale ja powiem wam, widzowie, w sekrecie, że on już był kiedyś na kanale, ale inaczej się nazywał. No.
To trzeba było znaleźć mu nową nazwę i tak swoją drogą. Olszak, kurwa, zobacz, co się dzieje z Geppetto Carvings, o kurde, ej!
Co tu się dzieje?
Wyjebała się V19. V19 jest, ale mu trochę jej brakło energii.
Widzowie.
Postanowiłem wpierdolić w zamian czekoladę. Ale się ładuje, nie? To wiesz. Stary, masz kurwa pełno piachu w ustniku, będziesz wpierdalał piach, jebańcu.
Co? To nie moje.
A nie, to moje. Kurwa, będę wpierdalał piach, pajacu jebany, jak ty to się podłączył?
Nie wiem.
Ja jeszcze co? Jestem zawiedziony. Zresztą drogą, widzowie. Dzisiaj trochę na biedacko, bo zapomniałem mojej kurwa bandany, czy jak to tam nazwać. Nie mam kurwa zegarka, bo zbiedniałem, ale za to mam nowiutki telefon, który już pękł. To jest kurwa bogactwo jebane.
Widzowie, dzisiaj chciałem wam powiedzieć, że ostatnio razem z Bobuverse nagraliśmy odcinek na ich kanał. Oni zrobili montaż, a tam Rexu było gotowanie z nim. I nawet ja wystąpiłem. Rexa do więzienia zabrali, a ja musiałem zapłacić za niego wykup i musiałem się pożegnać za niego. I ja was zapraszam na ten film, ja podam link w opisie i zasubskrybujcie ich kanał, bo warto.
Niestety.
No.
To chyba wszystko, nie?
No wszystko będzie.
To.
Mamy tutaj prawie jesień.
<clears throat> Prawie jesień, to jest kurwa wiosna, stary, prawie.
No i co ja mogę powiedzieć? Co?
No lato idzie.
Ostatnio mówiłeś, jak była wiosna, że jest zima.
A bo było zimno. A teraz jest ciepło. Czekaj, mogę się rozdrać, to jest striptease z sutkami mogę wam pokręcić ktoś.
Może nie teraz. Dobra, widzowie.
Nie, bo nie ma 4 milionów. Jak będą 4 miliony, to pokażę sutki. <laughs> Nie no, żartuję.
Rexu, co ty odwalasz?
Przepraszam, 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 kurwa.
Nie ma za suby robienie tutaj. Dobra.
A może ej, jak będzie 6-9 od tych wyświetleń.
Już przecież jest 6,9, a nie jest 6.
Subskrypcji.
Tak. Dziękuję, widzowie, za 6 subskrypcji tutaj. Nie robimy specjala, bo jak coś chcecie, to powiedzcie, my to zrobimy. Dobra, widzowie, to tyle. To cześć!
Pa, pa.